Cześć i czołem, kluski z rosołem. I dzisiaj będzie rosół na obiad. Co my tutaj mamy? Mamy A8. To A8 dzisiaj przejdzie delikatną kurację. A co za tym idzie? Taki zestawik wskoczy tutaj do nas. Pewnie wiecie już, co to jest. A jak nie wiecie, to wam jeszcze pokażę tutaj. Automatic Getriebe Oil. Tak. Dzisiaj zajmiemy się wymianą oleju w skrzyni biegów. Zobaczymy, jak będzie nam to szło, czy to się uda zrobić, bo zaraz trzeba wyjść do pracy. Tak, bo Jan V8 też pracuje, nie tylko w garażu. W każdym bądź razie wjadę na podjazdy zaraz i pierwsze co zrobię, to wypoziomuję sobie auto, tak żeby nam stało równo, bo będzie nam to potrzebne przede wszystkim do zalania świeżego oleju, ale żeby nie robić podwójnie roboty, to wjeżdżam sobie na podjazdy. Podjazdy mam już naszykowane. Proszę bardzo. Wjadę sobie na podjazdy, a tył postawię sobie na takich oto kobyłkach. Tak jak mówię, wypoziomuję sobie tak, żeby już później tego nie ruszać i żeby auto gotowe było do zalania świeżego oleju. Ale co najpierw zrobimy, to najpierw, tak jak powiedziałem, wjeżdżamy na podjazdy, zdejmujemy osłony pod silnikiem, pod skrzynią. Przeprowadzimy sobie małą inspekcję, co tam się dzieje. Wcześniej tutaj z właścicielem zrobiliśmy sobie jazdy próbne. W skrzyni biegów żadnych błędów nie ma. Są jakieś w silniku, ale o tych właściciel wie. Ale my będziemy się przede wszystkim zajmować samą zmianą oleju, więc tak jakby reszta nas nie interesuje. Olej w skrzyni biegów zalecany jest do zmiany, ale to za chwilę, to Wam pokażę, bo mówi się, że się nie zmienia, tak? Do Audi jedziecie i mówią Wam, gdzie panie, zmiana oleju z skrzyni biegów. W silniku pan zmieni, w oleju nie trzeba zmieniać w skrzyni biegów. W silniku jak najbardziej, ale w skrzyni, jak to by to zmieniał? Taka jest zawsze historia. Nie jeden z Was, kto miał automat i udał się do Audi, słyszał tą historię nieraz, także ja zaraz Wam pokażę, Dlaczego mi się wydaje, że jest inaczej. Tak więc wróćmy do naszego pudełeczka magicznego. Co my tutaj mamy? Mamy przede wszystkim instrukcję. Mamy sam wkład filtra, filtr, nazywajcie to jak chcecie. Mamy korek, jeden spustowy, jeden do napełnienia i śruby. Co za tym idzie, jeszcze mamy uszczeleczkę, która jest dedykowana do tej skrzyni biegów. No i teraz zobaczmy, co tutaj nasza instrukcja ZF mówi, bo producentem, przypominam, skrzyni biegów jest firma ZF, a nie Audi. Więc mamy tabelkę, ile wchodzi oleju, jaka uszczelka i tak dalej, i tak dalej. I teraz mamy tutaj takie tutaj fajne linijki do przeczytania. I jedziemy. ZF Automatic Transmission are filled with a special developed semi-synthetic oil at very high operating temperatures and oil age faster than under the normal condition. Examples: many trips at high speed, many trips while towing a trailer and sport driving. Depending of the driving style, ZF recommend a transmission oil change every 80 to 120,000 kilometers or after 8 years at latest. Co nam to mówi? Trochę Wam tutaj poczytałem po angielsku, chociaż nie umiem. <laughs> W każdym bądź razie zmieniamy olej przede wszystkim między 80 a 120 tysięcy kilometrów i nie później niż 8 lat. Tak mówi instrukcja ZF. Tak jak mówię, to jest producent skrzyni biegów, nie firma, która Wam sprzedaje produkt, bo Audi sprzedaje produkt marki ZF, więc dlaczego oni nie rekomendują zmiany oleju i filtra, to nie będę się w to zagłębiał. Na pewno możecie znaleźć dużo o tym w internecie, ale dodam tylko, że są auta na przykład wypuszczane w Ameryce, gdzie na przykład na MMI mamy serwis plan dla oleju silnikowego i serwis plan dla oleju w skrzyni biegów. Także w Ameryce się zmienia, w Europie nie. A reszta to polityka. Ja w politykę się zagłębiać nie będę, po prostu zmieniam olej i pokażę Wam krok po kroku, jak to zrobić.
Mamy auto już na podjazdach z przodu. Teraz zajmiemy się podniesieniem tyłu, ale żeby to zrobić, to przede wszystkim musimy sobie włączyć, tak wiem, kluczyk. Wyjmij ze stacyjki. Musimy sobie zrobić przede wszystkim opcję Air Suspension Wheel Change na on. Wtedy nasze poduszki są bezpieczne. Tylne oczywiście i przednie, którekolwiek będziecie zmieniać koło. Ja nie będę zmieniał koło, ale będę podnosił, także musi to być zaznaczone. Auto ma przejechane 57 tysięcy kilometrów. Zaraz zmienimy to na mile, bo auto ogólnie operuje w milach. Tak. I mamy już w milach. Tak jest przebieg tego auta. I nie chcę być inny. Tak więc mamy przednie koła już na podjazdach. Tylne mamy podniesione. W miarę jest to równo. Podkładamy podkłady tutaj pod wahacze, nie pod zawieszenie, przepraszam, nie na konstrukcję auta, z tego względu, że auto trzeba będzie odpalić i przejechać wszystkie biegi, więc to, co ja zrobię, to zrobię teraz tak, odpalę go. Normalnie takie prace powinny być przeprowadzane na podnośnikach, wtedy jest dużo łatwiej, nie trzeba tak kombinować. Ale jak się nie ma podnośnika, to trzeba robić to zgodnie ze sztuką. Więc teraz sobie wejdziemy z powrotem w zmianę kół, wyłączymy zmianę kół i sobie podniesiemy auto na poduchach do samego końca, żeby mieć auto wyżej. Wtedy auto nam się ustabilizuje na wszystkich poduszkach i na pewno będzie równo między przodem a tyłem. Czekamy, aż się przestaną tutaj brandzlować te strzałeczki i wtedy już mamy załatwione. Także wchodzę pod spód.
Mamy już wszystko wypoziomowane. Karoseria jest równo. Może tutaj pod kątem to wygląda troszeczkę inaczej, ale musicie mi uwierzyć, że jest równo. Tak więc zabieram się za pokrywę. Obydwie osłony mamy już zdjęte. Zaraz z wami tam zanurkuję i zobaczymy, co tam jest. Tak więc tak to wygląda od spodu. Auto, które ma przejechane, tak jak widzieliście, dość niewiele. Mamy jakieś takie delikatne miejsca korozji na śrubach, na nakrętkach i tak dalej. Teraz co potrzebujemy tutaj, żeby się dostać do naszej skrzyni biegów? Przede wszystkim musimy zdjąć tą kratownicę tutaj całą, bo zasłania nam tutaj dojście do śrub i tak dalej. I całą łapę skrzyni biegów musimy usunąć. A co za tym idzie, musimy sobie skrzynię biegów zabezpieczyć przed opadaniem. Oczywiście będą to podstawki odpowiednie w odpowiednich miejscach i wtedy będziemy dopiero mogli zdjąć naszą miskę, spuścić olej i dobrać się do filtra. Troszeczkę jest to skomplikowane, ale nie żeby to było niemożliwe. Tak, przygotowałem sobie tutaj już podkładkę centralnie pod skrzynię biegów, także można było tą łapę zdemontować i całą tą kratownicę, więc teraz zabieram się za kratownicę, odkręcam tutaj śruby wszystkie i zdejmuję kratownicę i samą łapę pod skrzynią biegów. Łapę tutaj od skrzyni już sobie poluzowałem. Śruby mamy tutaj. Teraz odkręcę sobie te dwie i łapę zdejmę już kompletnie.
Zaraz tutaj pokażę Wam, jak to będzie wyglądać bez łapy. Łapa już na podłodze. Jeszcze będziemy musieli sobie odkręcić tutaj tą poduszkę. Tu na górze jeszcze było sterowanie elektroniką, cokolwiek to jest, jakaś lineczka, tak? Lineczka, nie elektronika, lineczka. Także to sobie odkładamy na bok. Tak jak widzicie, mamy tutaj utrudnione dojście do śrub miski samej, więc tą łapę też trzeba zdjąć. Tu mamy gumę. No i co? I zostanie nam ta kratownica do zdjęcia. I miska będzie już na wierzchu. Tak jak widzicie, mamy podkładkę pod samą skrzynią biegów. Jest to dość solidna podkładka do 3 ton, także silnik tyle nie waży ze skrzynią. Powinno dać radę. Tutaj tej centralnej poduszki nie będę całej zdejmował. Wystarczy odkręcić dwie śruby. Pierwsza, druga i tą poluzować i sobie po prostu troszeczkę przekręcić na bok. Tak więc zabieram się teraz za kratownicę. Kratownica zdjęta. Także mamy już dostęp do naszej miski olejowej. Zaraz puścimy sobie olej. Tu mamy takie delikatne zapocenie, tak jak widzicie, przy silniku i czujnik położenia wału. On jest też delikatnie mokry. Były błędy w silniku właśnie od prawdopodobnie tego czujnika. Jeszcze nie sprawdzałem tego dokładnie. Reszta wygląda dość, dość dobrze, sucho. Teraz trzeba będzie poluzować jeszcze delikatnie tutaj tą rurkę. Zobaczymy, czy tu jest w ogóle miejsce. Tak, tutaj mamy śrubę. Trzeba ją odkręcić, tą rurkę na bok. No i tak naprawdę mamy już dojście do naszej miski. Zaraz puszczam olej i zdejmuję samą miskę. Tak więc wiaderko sobie przygotowałem. Czyste, bez żadnych zabrudzeń, na wszelki wypadek. Jakby nam tu coś ze skrzyni wyleciało, podkładamy, odkręcamy korek i zlewamy nasz stary olej. Spuszczamy sobie stary olej. Czekamy, aż nam zleci. Zobaczymy, ile tutaj go wyleci. O, dość czysty.
Powąchajmy, jak to pachnie. Ciągle jak olej. Czekamy, aż zleci. Ok, tak więc olej mamy już spuszczony całkowicie. Miska sobie leży. Tu mamy nasz filtr. Mamy nasze magnesy, które łapią brudy, wszystkie zanieczyszczenia. Coś na nich jest, ale bez jakiegoś większego dramatu. Tak więc odkręcamy. Nie odkręcamy. Co ja pierdzielę. Głupoty. Zdejmujemy teraz filtr oleju. Przeczyścimy sobie wszystko. Otuścimy miskę i zakładamy nową uszczelkę z nowymi śrubami. Śruby są aluminiowe. Tak więc wymieniamy na nowe, dokręcamy odpowiednią siłą i będziemy zalewać naszą skrzynię świeżym olejem. Mamy już filtr zdjęty. Tak to mniej więcej wygląda bez filtra. I pozwolimy sobie tutaj to poskapywać do końca i będziemy zakładać nowy filtr. Mamy tutaj cały zestawik, filtr z magnesami. Zdejmuję sobie tutaj to, przesmaruję delikatnie olejem naszą uszczelkę i będzie można już filtr założyć do skrzyni. Kolor oleju jest ważny, najlepiej żeby był taki sam. Jak zlejecie, oczywiście auto jak ma przejechane milion kilometrów, to ciężko rozpoznać kolor, ale w tym przypadku jest to taki delikatnie zielonkawy kolor. Sam filtr nie jest przymocowany tutaj żadnymi śrubami, po prostu jest na wcisk.
Jest dość luźny, później go trzyma tutaj już miska. Także teraz sobie wezmę miskę, wyjmę stąd, zleję ten olej, co tutaj jeszcze się zlał i resztę wyczyszczę, odtłuszczę i zakładamy naszą miskę i uszczelkę na miejsce.